Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, kolejny film. I dzisiaj będziemy testować aplikacje związane ze Spider-Manem. Bardziej w sumie to będą gry i będziemy się dobrze bawić, śmiać, bo te gry naprawdę są ultra dziwne. Nie wiem, kto je stworzył i po co, ale <laughs> dzisiaj je przetestujemy. Jeżeli chcecie więcej odcinków z takiej serii, bo tego jest mnóstwo, widzowie, jakichś głupich gierek i tak dalej, dawajcie znać w komentarzach oraz subskrybujcie kanał po więcej i nagram dla was te filmy, bo co trzy dni są filmy, także subskrybuj. Jak będziesz subskrybować z dzwonkiem, to będziesz wiedzieć, kiedy jest kolejny film. A filmy ostatnio wam się bardziej podobają właśnie z telefonu, także też będą, reakcje też będą, tego nie opuszczam. Ale dzisiaj aplikacja na telefon. Pierwsza gra to jest Open World Rope Head Man. English Perfect. <laughs> Dobra, zaczynajmy, to jest jakaś reklama od razu, już mnie to denerwuje. A i teraz co, lecimy sobie przez miasto? Co tu się dzieje? Mogę sobie to podgłośnić? Nie, nie ma dźwięku. Nie wiem, czasem w niektórych grach nie mam dźwięku niestety na tej aplikacji, w którą nagrywam, ale nieważne, jesteśmy... Co tu mi pokazuje miasto, w, w którym ja się będę Spider-Manem bawić? Co to w ogóle jest? Ta grafika, mm, ta soczysta grafika, widzowie, czy wy to widzicie? Wy to widzicie, jakie to jest perfekcyjne. Niesamowite, naprawdę, niesamowite. O, jakiś człowiek tam był. Open World Road Hand Man. Bardzo fajna gra, bardzo mi się podoba. Jakiś zielony Spider-Man dziwny. Eee... O, jest play, a settings? <laughs> Magda Gessler mi wyskoczyła. Okej, to jest wszystko, głośność na full. Magda Gessler przerwała nam grę. Czyli nic się nie dzieje, damy play. Ja, kolejna reklama. Okej, kolejna reklama. Ja nienawidzę tych reklam w tych grach, naprawdę są... Jeżeli mi teraz wyskoczy gra, to ja nie wiem. Eee, znaczy reklama. Free mode czy story mode? My nie chcemy żadnej historii. My dzisiaj się pobawimy na free mode. Chcę przetestować tą grę i tą aplikację tak naprawdę. I sprawdźmy, czy my możemy bez reklamy zagrać w tą grę normalnie. Na pewno, nie dość, że u góry mam... Ja nie, nie rozumiem, te gry są naprawdę... O kurde, kim ja jestem? Kim ja jestem? Ja chodzę. O Boże, ja wiem, że wy jakości nie ma, macie jeszcze bardziej troszkę to rozciągnięte, żebyście mieli to na cały ekran. Co to jest za gra? O Boże, nie widzicie lekko mapki przez moją kamerkę, bardzo was przepraszam. Ale ta kamera... O kurde, policjant do mnie strzela! Ale idź do niego! Kurde, bij go, no co ty robisz? Ja powietrze, powietrze se... Mogę? Mo... Przecież strzela do mnie. No bij go! Nie, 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 nie. Chodzę po nim! Chodzę mu po głowie. Kurde. Nie wytrzymam. Nie, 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 mogę ten? O. Mogę. O. Nie chcę zginąć. Zginąłem! Dobra gra. Jeszcze raz free mode. Ja znowu musiałem milion reklam obejrzeć, żeby w to zagrać w ogóle. Także widzowie, poświęcenie, żeby zagrać w tak śmieszną grę. Super jest ta gra, super. To jest Ropeman World H D Ult. Dobra, ja stąd spadam. Jest policjant, biegnij! Dobra, ja się, ja się muszę schować. Co jest? Let's go! Co jest? <laughs> Dobra gra, widzowie, lewituję, ja sobie latam, mam głowę w ścianie. Tak jest, podoba mi się to. Po, o, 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 idź na górę. Dawaj, wes, wspnijmy się na budynek. Nie! What? Halo? Halo, co się dzieje? Lecę na linię. Ej, zbugowałem grę chyba. Halo?
Mogę, tu są samochody? Nie, to trzeba przetestować. Hmm, czy ja mogę w końcu normalnie zagrać? Patrzcie, mamy samochód. To jest to, co chciałem zrobić. Znowu odpaliłem milion reklam. I co, ja jadę? Ja jadę? Pa, ja jadę. Jasny gwint, co za gra, cóż za gra. Nie mam pojęcia, jak w ogóle jak się huśtać. Ja grałem w Spidermana, a nie w jeżdżenie samochodzikiem po mieście zbugowanym. Wjadę w ścianę, co się stanie. Wow. Wow, aż mi nos zaswędział. Ciągle w ogóle mnie swędzi nos przez tą grę. <laughs> Dobra. O kurde! Patrz to! Cóż za dopracowana gra. Patrz na to. <laughs> Tak jest, widzowie, my to kochamy. Zginę czy nie zginę? Nie, bo jestem Spiderman. Zejdź z tego. Dobra, a jak zrobię... Jak ja mam się bujać? Ja bym chciał się pobujać, ja nie mogę. Co on ma w ogóle za... O, dobra, lecimy. Tak jest. Ca... Pa, pa, pa. Pa! Tak jest. Tak jest. Wspinamy się. Klikam ciągle... <laughs> Co? Co za głupia gra. O. Mogę iść do góry? Nie no, co ty robisz? Dobra, widzowie, nie rezygnuję z tej gry, się jej boję. Zniknął mi <laughs> przycisk. Nie mam nic. Następną grę, którą mamy, to jest Stickman Row Hero. Wy wygląda, jakby to nie miał być jakiś Spider-Man i tak dalej. Są tu jakieś ludziki bez twarzy, nie rozumiem. Ale ja bym chciał od razu zacząć. Czy ja mogę? Tam, pięćdziesiąt dolarów chyba was y, pokręciło i w ogóle was opuściło. Ja reklama Kung Fu Panda, to akurat lubię, więc macie szczęście. Dobrze, wylądowaliśmy. Mamy piękny zachód słońca. Ta gra jest o wiele płynniejsza od razu. Piękny zachód słońca oraz... Albo wschód słońca, kij wie. Oraz piękne nasze miasto. Jesteśmy jakimś małym ludkiem. Dobra, co ja możemy robić? O kurde! A to już widać, że jest bardziej dopracowane, ale kurde, co... Okej, okay, mogę, mogę ten... Jaka bitka! Pa, mogę kopać! Co jest grane? Mam broń! Strzelamy! Czekaj. Tak, dawaj, dawaj, dawaj tego. Strzela do mnie. Czemu nie strzelam? Wow! No strzelaj do niego. Czemu on nie ginie? Ale umieraj. Jasny gwint, nie wytrzymam. Zabiłem go! Policjant! Nie, co ty robisz? Mogę bez broni biegać już? Nie chcę tej broni. Dzięki. Wow! <laughs> Robimy salto, nie wiedziałem, że takie... O! Pa! To jest jakiś Spider-Man o jakichś przeróżnych mocach, których normalny Spider-Man nie ma. Ale widzowie, w tej grze to mamy. W tej grze to mamy, patrzcie. Gonimy tego hopa i robimy mu... Kop, kop, kopniemy go. I myk! Przechodnia jakiegoś. Pa, ucieka.
No co ty jesteś taki szybki, pa. I my... Kurde, jak tu jest cień, to sterowanie jest tragiczne, serio, ono jest tak zbugowane. Opa, robotnik, robotnik idzie se, prawda, z pracy. Mamy myk młotem. A, nic się nie stało, tak? Ajajaj. Dobra, nie, dobra, boksuję. Czemu oni uciekają? Przecież nic nie robię. Pa, jaki on jest szczęśliwy, on se z pracy idzie, pa jaki szczęśliwy. Igo, no bi... czemu? <laughs> Spierdzielił. Za to masz y, broń, nie no, te, te gry są przy... Ja muszę nacelować i wtedy mogę strzelić, czajcie to? Najdziwniejszy system gry, ale jeszcze salto musimy zrobić, widzowie. O, samochód, mogę wziąć samochód? Nie mogę? Co się zatrzymujesz? I myk salto. No to tego, tego nie przy... Patrz to. I Spiderman, teraz się bawimy w Spidermana. Nie mogę, nie mogę się huśtać, nie? To mnie irytuje. Ciągle lecę se. <laughs> Ale mogę wejść na budynek. Tak jest, tu przynajmniej mogę wejść na budynek. Mogę... A jak spadnę, to co się stanie? <laughs> To jest niesamowite. Ta, kurde, Superman od razu, nie? Spiderman tak nie umiał. Dobra, który budynek jest... O kurde, ale wysoki budynek, patrzcie na to. Przyspieszymy sobie, żeby się oddalić. No, teraz te sterowanie jest w miarę git. A tam jest jakaś fabryka w ogóle. Tam jest jakaś fabryka. Okej, robimy tak. Biegnij. A, bo moc się wyczerpuje. To patrz to. Idziemy na ten budynek. Nie! Nie chciałem tak. Pa. Jazda. Lecimy. Najwyższy budynek w tym mieście. Najwyższy budynek w tym mieście, widzowie. Jakiś róg tu jest. O, jesteśmy? I co teraz? <laughs> Co ja tu mogę zrobić? Co za głupia gra, nie mogę. A teraz robimy salto, kurde, w przepaść, patrz. No, no, nie da się, jednak się nie da. Widzowie, super gra, bardzo mi się podoba, naprawdę. Jestem zdumiony. Wow, to jest gierka jakaś Stickman, wydaje się spoko. Mam nadzieję, że będzie nam się fajnie grało. Nie, nie daję opcji, ja daję play, bo ja już żadnych reklam tu nie chcę. O, tu są nawet poziomy jakieś. Co jest grane? Co jest grane? Czemu spadłem od razu? To jest Spider-Man? A! Okej. Ty, zarąbiste, muszę klikać w budynki, widzowie. W balon. Jestem... Nie, no nie, a, nie mogę dotknąć ziemi, no tak. To przecież logiczne. A. Ale się huśtamy. Myk. Ło kurde, nie! <gasps> Widzieliście to? Ej, szczerze, to był place. Ja nie wiem, czy wy ogarniacie place w tej grze, ale byłem niesamowity teraz. Kurde, musiałem zmienić linę. Dobra, ja się nadaję na... Nie, dobra. Mm, nieważne. <laughs> Kurde, jaką wali. Ta gra nie jest taka prosta, widzę, jak się wydaje. Każdy myśli, że... O, takie proste. O, kurde, te liny... Dobra, przynajmniej się reklam... No właśnie o tym mówię, reklama. Jesteśmy po reklamie i oczywiście giniemy od razu, tak jest. Ciekawe, ile mamy żyć. Zacznijmy od tego budynku. Nie, no beznadziejnie. Ja w to nie umiem grać. Dobra, jeszcze raz. Gdzie muszę dolecieć? Patrz, robimy taki myk. Powolutku.
Powolutku. No, nie dotknij ziemi. Elegancko. Dobrze, dobrze, dobrze. Patrz. Przejdziemy to. Kurde, meta! Ej! Ha! Była meta! Dlaczego? Dobra, musimy to przejść, ja się nie poddam. Widzę, tam była meta. Tam już była meta. Nie dotknij, dobrze. Balon. Budynek. Kurde! Ciągle widzę metę, to w ogóle jest tak dziwna meta. Dobra, jeszcze raz. Ale się rzuciłem. Błagam, nie dotknij ziemi. Dobrze. Kurde. Próba generalna numer tysiąc. Widzowie, to się uda. Poczekajcie, ja się muszę skupić. Jak się skupię, to to przejdę. To jest najprostszy poziom chyba. Leć, leć. Andrzej, nie poddawaj się. Dobrze. Boże! Nie! Czemu mnie tak dziś taką długą linę mi dało nagle? Oczubek. Perfekcyjnie. Wieżowiec. I się wy... Jest! <gasps> A nie mogę, Adam Małysz, leć. Ha, na aparacie miałem coś, dlaczego? Hmm, to jest ostatnia gra w tym odcinku. W poprzedniej grze teraz na, na mojej kamerce mieliście coś dziwnego z aparatu, ale przyszedłem. I się już... No, okej, play. Dobra. O, to jest... O, to jest taka zręcznościówka i podoba mi się. Patrz, to jest banalne. Ja już tutaj dwa, dwa poziomy przeszedłem, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda, ale jest to naprawdę banalne. Let's go! O, tu już coś bardziej nam... Co to było? Ale się odbijamy. <laughs> Nic nie zrobiłem w tej rundzie, ale... Ale przeszedłem. Ale przeszedłem. Ta gra się wydaje najbardziej ten. Dobrze, oj, oj, lecimy. <laughs> Co to był za poziom? Naprawdę tyle? No bez jaj. O, o. Czekaj, trzymać. A, bo ja muszę trzymać. Pszt. Nie, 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 nie. Patrz, teraz tak. Pyk. Let's go. Pięknie. No i teraz pewnie znowu będzie reklama. Widzę, tych reklam to mnie najbardziej denerwuje. Same reklamy, no właśnie. Dobra, przejdźmy sobie jakieś ostatnie dwa poziomki, albo jeden. I myk. Kurde. No, to już jest po mnie. Tak się da? Przecież ja byłem pewny, że zginąłem. Co to było? Hop. A, easy. Easy, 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 widzowie. Easy, easy. No i w tym odcinku było na tyle. Przetestowałem już wszystkie, uwaga, przy-, sprawdźmy, sprawdzę jeszcze tak, przetestowałem wszystkie aplikacje ze Spider-Manem, które pobrałem, przeróżne jakieś głupie aplikacje. Chcecie więcej takich filmów z czegoś innego, nie ze Spider-Manem, ale z czymś innym, ma, na, może Huggy Wuggy, zobaczymy, jak wam się spodoba. Łapkę, zostaw suba na dole, dzięki, no i do zobaczenia.